Cześć, z tej strony Jaca. Zapraszam Was na filmik dzisiaj z dworca kolejowego Gliwice. Będę dzisiaj filmował pociągi. Będzie to bardzo fajne. Już tutaj widzę na mapie, że tutaj jest na przykład pociąg do Przemyśla Głównego, do Ustki, do Gdyni, który może... Dobra, nie przedłużajmy. Chodźmy na peron. Teraz idziemy na peron pierwszy. Zobaczymy, czy będą jakieś tutaj pociągi. Zobaczymy. Na razie tutaj widzicie, tutaj pokażę wam. Tutaj na tablicy no jeszcze nie ma żadnych pociągów, ale możemy tu zobaczyć, na przykład obejść te perony i zobaczyć, jak to wygląda. No to na schody ruchome i jedziemy na peron numer 1. Może być tutaj pociąg S1 do Bytomia. O, mamy tam pierwszy pociąg, który pamiętam, jak ostatnio filmowałem.
Pociąg osobowy Kolei Śląskich.
I tutaj mamy pociąg Pendolino PKP Intercity, który jedzie do Gdyni Głównej o 14:17. Ja tym pociągiem będę jechał za niecałe kilka tygodni, bo jadę do Warszawy. Może też nakręcę filmik o dworcu w Warszawie. A tam jedzie pociąg chyba Kolei Śląskich z Częstochowy, który kończy bieg już do Gliwic. I za chwilę przejdziemy sobie na tamten peron właśnie. No to tak. Jedzie, więc idziemy na peron numer. No to idziemy. Tylko bez... No to idziemy na peron numer. Bo na peronie pierwszym nic nie ma.
Więc idziemy dalej na peron numer 3. O, chyba coś się tam dzieje, bo pasażerowie będą gdzieś wchodzić do jakichś pociągów, to może sfilmuję. I tutaj, o, tutaj coś mamy. Jest to pociąg, zaraz powiem. Będzie pociąg do Gdyni Głównej, o, a będzie to pociąg, właśnie to jest nasz pociąg Pendolino, ten, który ostatnio właśnie przyłapałem. Przez takie stacje Sosnowiec Główny, Warszawa Centralna, do której też jadę za niedługo, Warszawa Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot Główny. Na razie nie ma żadnych pociągów PKP Intercity, więc idziemy dalej. Teraz duży ruch się zrobił. Tutaj jest jakiś pociąg Kolei Śląskich, który może wam pokażę. No to jest oczywiście pociąg Kolei Śląskich, który skończył bieg. Koleje Śląskie. I my pójdziemy, bo jest teraz, jak wiecie, wymiana załogi. Patrzcie, Koleje Śląskie tutaj są. Tu się coś szykuje. Dzisiaj też kibice mecz Piasta z Widzewem. To będzie przyjedzie tutaj pociąg z Widzewa. Tak się prezentuje otóż ten ładny, ładny pociąg. Tam jest centrum przesiadkowe. A tak się prezentuje ten ładny pociąg Kolei Śląskiej. O! Jeszcze coś tam jedzie, widzę, że coś tam jedzie, ale pytanie to na jaki peron wjedzie. Zobaczymy.
Może to pociąg towarowy? Chyba tak, to pociąg towarowy. Spróbuję wam go pokazać, ale nie wiem, gdzie wjedzie. Trzeba podejść trochę tak trochę bliżej, żeby go, bo jest o wiele jeszcze trochę za daleko. Tak, jak z tego co wiem, to jest pociąg towarowy. O, chyba tam przyjedzie tutaj. Będzie bardzo fajny widok, widać. Na drugą koniec dworca muszę przejść. No i tutaj widzicie autobusy jadą na przykład M14 do Tarnowskich Gór na Pyrzowice. Ja kurde, ostatnim razem, powiem wam, Pendolino jechałem w zeszłym roku i to bardzo też tak dawno. Kurde, ostatnio jechałem też do Warszawy. O, proszę, właśnie nadjeżdżam ten nasz pociąg do chyba na bocznicę, z tego co dobrze wiem. Tak, już widzicie, że pociąg zjeżdża na bocznicę, a tam stoi pociąg też towarowy, więc dzisiaj jest mało pociągów. Zazwyczaj przyłapać bardzo wcześnie rano pociąg Górnik, którym ostatnio jechałem do... Na razie, jak widzicie, i wam pokażę zaraz. Tutaj stoi pociąg Pendolino. Pendolino to jest chyba najszybszy pociąg w historii PKP Intercity, z tego co wiem. Ale jest to by musiał przyjść innym razem Innym razem i przyłapać inne pociągi, bo na razie jest mało. Na razie nie ma tego, nie przyjechał jeszcze ten z Bytomia, a tutaj zobaczcie, pociąg PKP tak się prezentuje. Polski Pendolino. To jest pociąg pospiesznych, który około 14:17 jest podstawiony i będzie jechał do Gdyni Głównej. Ale może też powrócę do Warszawy na Warszawę Centralną. Czekajcie. Bo chyba szkuler będzie jechał. Chyba tutaj gdzieś będzie jechał ten pociąg szkuler. Chyba na dobrym peronie jestem. Nie mogę się doczekać tego szkulera już. On jedzie chyba z Przemyśla do Szczecina, z tego co wiem. A tam widzicie, jaka ładna pogoda w Gliwicach jest. No i fajnie, że ten dzisiaj taka dobrze dopisuje pogoda, więc na razie tam jedzie autobus miejski z Gliwic. Może go mi się tak udało mi się go przyłapać. Mogę się spytać kogoś, o której jest ten szkuler, bo wydaje mi się, że na peron trzeci może przyjechać. Zobaczymy, czy przyjedzie. Zobaczymy. I akurat będzie tutaj pociąg szkuler jechał do Ustki z Przemyśla, więc czekam na tego. Ja tam pójdę już, widzicie, ja tam idę już na przód, żeby sfilmować cały skład. Mam nadzieję, że będzie duży. Zobaczymy, czyli do Ustki to chyba, jak dobrze wiem, to na Pomorze jedzie, ale też bardzo może Ustkę kiedyś uda się odwiedzić, bo chciałbym wrócić też nad polski Bałtyk, bo polski Bałtyk, jak widzicie, jest bardzo ładny, więc idziemy, idę na... Zobaczymy.
Tutaj ktoś się szykuje chyba na mecz hokeja, z tego co wiem. Tak myślę. Wydaje mi się, że tutaj będzie dobry widok, żeby tą lokomotywę sfilmować, ale potrzebuję jeszcze trochę pójść dalej, żeby właśnie mieć dobry widok. Ja tutaj czekam na
Pociąg ekspres Intercity do stacji Gdynia Główna przez stacje Zabrze, Katowice, Sosnowiec Główny, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia stoi na torze szóstym.
No i tutaj powinien
Pociąg kursuje do obowiązkowa
za niedługo ten pociąg szkuler przyjechać. A nie wiecie, że ja za niedługo też tym Pendolino pojadę.
Znajdują się na
W ogóle kto nie jechał Pendolino, to bardzo no polecam.
Składu pociągu. Planowany odjazd pociągu o godzinie 14:17. Express Intercity train to station Gdynia Główna, via Zabrze, Katowice,
O, chyba Pendolino za chwilę będzie już tak odjeżdżał.
Is standing on track 6, platform 2. Carriages number 7, 6, 5 were in the front section of the train. Carriages number 4, 3 were in the section of the train.
Która godzina jest? Poczekajcie, to jest spojrzę tylko. 47 to powinien się pojawić pociąg szkuler do z Przemyśla Głównego do Ustki. Poczekajcie, jest.
Pociąg Intercity Szkuler do stacji Przemyśl Główny do Zwycięstwa.
O.
Planowany przyjazd o godzinie 14:08. Przyjedzie z opóźnieniem około 40 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tutaj za chwilę przyjedzie pociąg szkuler. Może być, nie wiem, może być lokomotywa Gryfin na przykład, albo EP07. Nie wiadomo jeszcze, jaka będzie ta lokomotywa.
A tutaj PKP Intercity Pendolino jest tutaj. Widać. Bardzo fajny pociąg, w którym też fajnie, bo będę właśnie też lubię właśnie podróżować PKP Intercity, bo są bardzo fajne usługi. 14:08, za chwilę pojawi się pociąg szkuler, albo nie, może z tej strony? Z tej strony może szkuler? O, chyba z tej. Albo z tamtej. Jeszcze nie wiem, z jakiej strony się pojawi, ale trzymajcie kciuki. O, czekajcie, komunikat. O, pociąg S1 z Bytomia jedzie, więc teraz, kurde, i znowu komunikat.
Opóźniony pociąg Intercity Szkuler ze stacji Ustka do stacji Przemyśl Główny przez stacje Zaolzie, Katowice, Krzeszowice, Kraków Główny, Kraków Płaszów. Planowany przyjazd o godzinie 14:06. Jedzie na tor czwarty, przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 11, 12, 13 znajdują się na początku składu pociągu.
Może tutaj mi się uda przełożyć.
Wagony numer 14, 15 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 16, 17 znajdują się na końcu składu pociągu.
No, będzie dzisiaj
Przy konduktorów
przyłapany szkuler, który też będzie.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg
Kurde, coś się stało.
Do stacji Przemyśl Główny przez stacje Zaolzie, Katowice, Krzeszowice, Kraków Główny, Kraków Płaszów. Planowany przyjazd o godzinie 14:06.
O!
Jedzie na tor czwarty, przy peronie
Jedzie pociąg szkuler.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
O, z Ustki.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Na jaki tor wjedzie?
A to jest Gryfin. No, nowy Gryfin. Właśnie wjeżdża pociąg szkuler do Przemyśla Głównego, który też właśnie przez Kraków, przez Zabrze, Katowice będzie. O ja. No trochę widać duży ten skład jest. Ale patrzcie, Gryfin nowy. Jest szkuler przyłapany z Pendolino. Jakby też trochę. Patrzcie, jak ja nie mogę. Ale fajnie, że mi się udało przyłapać. Wow. Ale fajnie. No to na tyle ze stacji Gliwice. Może innym razem przyjdę i może uda się sfilmować, bo na razie nie ma tutaj żadnych pociągów. Ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.